Witam, Bartłomiej Litwiński, firma Data Analytics. Dzisiaj chciałbym pokazać, w jaki sposób możemy budować przykładowe analizy dla działów H R. To jest druga część, w której pokażemy dwie rzeczy. Jedna to jest analiza procesu rekrutacji. Zbudujemy lejek rekrutacyjny, gdzie zobaczymy, ile osób przechodzi do kolejnych etapów i w zależności od źródeł, z których aplikowali. Oraz druga rzecz to zbudowanie dashboardu, która pokazuje różne statystyki dla pracownika. Przejdźmy teraz do budowy. Zacznijmy od analizy rekrutacji. Mamy tutaj zbiór w Excelu danych, gdzie mamy etapy rekrutacji oraz źródła, z których zgłaszali się kandydaci. Ponieważ dane są spiwotowane, więc e, zrobimy teraz e, odpiwotowanie. Nazwijmy sobie tutaj źródło. Drugie będzie kandydaci. No i w ten sposób uzyskaliśmy nasze źródło i możemy przystąpić do budowy lejka rekrutacyjnego. Ten lejek oprzemy sobie o wizualizację typu stacked bar. Zróbmy tak, weźmy liczbę kandydatów, wybierzmy sobie etap jako kolor i wybierzmy typ wykresu stacked bar. Teraz, żeby jeszcze zwiększyła się ta szerokość, to przyciągniemy sobie sumę kandydatów na size. O, przepraszam, teraz będzie dobrze. Sumy kandydatów na size. I widzimy, że już jest ułożone. Teraz wypełnijmy cały ekran, entire view, i zbudowaliśmy już początek tego wykresu. Możemy sobie teraz poddawać etap do, na label. Możemy również tą sumę kandydatów też dodać na label. Jeżeli chcielibyśmy mieć teraz zamiast liczby procent, to możemy coś takiego zrobić. Należałoby zrobić taką kalkulację, gdzie mamy właśnie sumę kandydatów podzieloną przez funkcję typu table calculation, to się nazywa lookup. I teraz chcemy znaleźć wartość.
Zawsze będziemy porównywać jakby do tej pierwszej, pierwszej wartości, gdzie była selekcja aplikacji. Więc weźmy sobie tą wartość jako bazową, czyli bierzemy za pomocą funkcji first. Ustawmy, żeby to też jest jako tekst. Czyli tutaj widzimy, że mamy tak. E, zaraz coś tu jeszcze jest nie tak z kalkulacją. Lookup sum. Suma kandydatów dzielone przez lookup sum. Aha, jeszcze zobaczmy, w którą stronę kalkulacja idzie. Compute using e, po etapach. O, i teraz widać, że mamy tutaj jeden, no bo wiadomo, to jest jeden do jednego. E, Tutaj sto osiemdziesiąt cztery w stosunku do dwustu sześćdziesięciu stanowi zero przecinek siedem siedem. To jeszcze można byłoby sformatować, żeby było wyświetlane w układzie procentowym i ewentualnie tutaj zwiększyć trochę te czcionki. Zobaczmy. O, teraz to lepiej wygląda. Nawet można byłoby tutaj zmienić format, żeby wyświetlać bez miejsc po przecinku. Będzie bardziej czytelne. Eee, ostatnia rzecz to jest ukrycie tych linii i, e, a, e, i tutaj osi. Schowajmy sobie osie. E, sformatujmy też ten, ten, ten obszar w ten sposób, żeby nie było tutaj żadnych linii. O, no i mamy nasz lejek rekrutacyjny. Do tego dodamy filtr. Filtr według źródła. Wystarczy przeciągnąć na filters, all, OK i zbudować szybko dashboard, gdzie dashboard będzie miał, e, ta legenda w zasadzie nie jest nam potrzebna, natomiast może nam się przydać filtr, żeby zobaczyć, jak dla każdego źródła to wygląda. Tutaj mamy źródło. Ten filtr może zmienimy na układ single value. Dzięki temu możemy przełączać się pomiędzy poszczególnymi typami. Na koniec zapiszmy sobie tą wizualizację jako rekrutacja.
I w ten sposób zbudowaliśmy lejek sprzedażowy. Przepraszam, lejek rekrutacyjny. Teraz zobaczymy, w jaki sposób można różnego rodzaju statystyki dotyczące naszych pracowników prezentować. To będzie na oddzielnym workbooku. Podłączmy teraz się do danych o pracownikach. Za pomocą Excela dostajemy się do listy pracowników. Przyciągamy sobie zakładkę pracownicy. Tutaj mamy kilka kolumn. Nie wszystkie będą wykorzystywane, te, które są temp, ukrywam. Te były tylko pomocnicze. I możemy przejść już do... W tym momencie będziemy pracować w trybie online. Przechodzimy do zakładki jeden. Na początku zbudujemy wizualizację, która pokaże, jaki jest procent kobiet i mężczyzn. Jeżeli chodzi o ilość pracowników, sobie przyciągamy płeć do kolumn. Ilość pracowników, czyli prawy przycisk na pracowniku, przyciągamy i upuszczamy w rows, count distinct i mamy ilość pracowników. Tutaj jeszcze warto dodać, jeżeli chcemy dla aktywnych przyciągnąć filtr, na filtr element aktywny. Wtedy widzimy, ile mamy kobiet i mężczyzn aktywnych, aktualnych pracowników. I teraz dodamy do tego jeszcze symbol, żeby to wyglądało ciekawiej. E, troszeczkę zmienimy kolorystykę tutaj. O, zrobimy jaśniejszy kolor. Teraz tak, żeby uzyskać e, jakby dodatkowo symbol, musimy zrobić oddzielny wykres i ten wykres się robi poprzez zduplikowanie z kontrolem. Przeciągam e, naciśniętym myszką e, tą miarę i dla tej miary wybieram sobie typ wykresu shape. I teraz muszę określić, co będzie sterowało shape'em, czyli płeć z kontrolem. Łapię, żeby stąd nie zniknęło, czyli inaczej mówiąc kopię wykonuję. I teraz wykonuję przesunięcie, jak widać, to jest symbol płci. Mogę to zmienić, ponieważ Tableau ma wbudowane kształty. Mamy na przykład paletę gender. Moglibyśmy, teraz przypiszemy sobie symbole.
Dobrze, teraz możemy złożyć te dwa wykresy w jeden, nakładając. Do tego służy funkcja dual axis. Prawy przycisk tutaj na tym drugim elemencie i wybieram dual axis. E, tak, czasami tak się zdarza, jak zrobimy na automatiku. Musimy zmienić po prostu dla tego pierwszego wykresu na bar. E, teraz chcemy, żeby te symbole były nisko, ale może nie przy samym zerze, więc musimy wziąć jakiś, mm, musimy to odnieść do wielkości słupka. Może się zdarzyć, że to będzie zmienne, dlatego warto to zrobić poprzez formułę. Dlatego dla tego wykresu, który jest odpowiedzialny za shape, czyli to jest ten, proszę zobaczyć, się zmienia, tak, jak sobie przechodzę. E, dlatego wchodzę do środka i e, użyję funkcji table calculation, która znajdzie mi e, maksymalną wartość z tych dwóch słupków, a następnie pomnoży je, tę wartość przez jakiś współczynnik, na przykład zero przecinek jeden. Zobaczmy, czy to będzie wyglądało dobrze. Tu jeszcze jedna rzecz, trzeba synchronizować te osie. Prawy przycisk Synchronize Axis. No jak widać, prawie dobrze, może trochę niżej byłoby lepiej. Możemy wejść do środka, na przykład zrobić zero, zero siedem. O. Teraz tak, zwiększmy trochę wielkość tych symboli poprzez size i w ten sposób. Te elementy, które tu widzimy po prawej, nie będą nam potrzebne, więc usuwamy. Tutaj możemy zedytować tą oś, usunąć ten distinct count i wygląda fajnie. I mamy pierwszą informację o ilości pracowników aktywnych. Policzmy teraz, jaki jest średni wiek pracownika. W tym celu należy znaleźć różnicę między datą urodzenia a aktualną datą. Wykonamy taką, takie obliczenie, nazwijmy to wiek i skorzystamy z funkcji DateDiff. Pierwszy parametr to jest, w jakiej jednostce jest wyrażona ta różnica. Będą to lata, czyli wpisuję year, następnie początkująca, początkowa data, czyli data urodzenia i końcowa to będzie funkcja today.
Zobaczmy, czy się prawidłowo wyliczyło. Jakbym sobie wziął jakiegoś pracownika. Zobaczymy. Data urodzenia. Tutaj z prawym przyciskiem przyciągam sobie, wybieram opcję A T T R. Gdybym teraz przyciągnął wiek, no to jak ktoś jest osiemdziesiąty czwarty rocznik, no to zgadzałoby się, to jest dwa tysiące dwudziesty. Dobrze, możemy to usunąć. I teraz zobaczmy, co nam tutaj zostało. W tym momencie jest suma, ale powinna być średnia, więc wybieramy opcję zmiany na average. Mamy czterdzieści trzy lata, przecinek dwanaście. Sformatujemy to bez miejsc po przecinku, number custom i tu zmieniamy decimal places to zero i mamy wartość. Teraz sformatujemy sobie ten, tę informację. Więc wróćmy do formatowania. Tak. Na początek dodajmy jeszcze nagłówek, żeby było wiadomo, czego dotyczy to, ta miara. Apostrof średni S R kropka wiek. Zamknąć apostrof. Ten górny element możemy ukryć. Teraz chcemy jeszcze jedną rzecz zmienić, mianowicie klikamy, zaznaczamy opcję format i tutaj dla borders, dla pane wybierzemy na, przepraszam, to będzie row divider none. Dodatkowo zmienimy wielkość, więc klikam sobie na tekst i wybieram opcję nie, dwadzieścia cztery powiedzmy. Tak jak widać, jest troszkę za małe. Średni wiek też możemy zmienić format. I tutaj w foncie można zrobić troszkę większy, dwanaście. O, żeby to jeszcze lepiej wyglądało, proponuję tutaj w alignment vertical i horizontal ustawić na center. Właściwie mamy już pierwszy, pierwszą miarę. Tu jeżeli chcielibyśmy, żeby jeszcze był jednolity kolor w tle, to możemy to zmienić poprzez worksheet i e, dla Wylania możemy sobie dla pane ustawić jeden kolor. Wezmę sobie taki blado-niebieski i dla header też ten sam blado-niebieski. Tak, teraz nazwijmy to średni wiek i utwórzmy duplikat, tak będzie najprościej. Duplicate i wpiszmy sobie śred, e, średnia e, ilość lat przepracowanych. I tutaj zamiast e, średniego wieku będziemy liczyć średnią ilość czas e, przepracowanych, lat przepracowanych, przepraszam. E, musimy w tym celu po prostu e, znaleźć różnicę między datą rozpoczęcia pracy a datą e, zakończenia pracy. Więc e, zróbmy najprościej duplikat tej kalkulacji, duplicate i nazwijmy to, przepraszam, wstecz, nazwijmy to lata pracy. Wejdźmy do edycji i to będzie różnica też wyrażona w latach. Data rozpoczęcia pracy, to sobie przeciągam do daty zakończenia. Apply. OK. I zobaczmy, teraz trzeba jeszcze podmienić, tylko zamiast wieku wstawić, można nawet wklikać się tutaj, wykasować wiek i przyciągnąć lata pracy. Czyli średnio, e, średnio pracuje pracownik dziewięć lat. To powinno być dla aktywnych też, więc tutaj filtr tak, czyli tu się zmieniło wtedy na dziesięć. E, zmienimy jeszcze tutaj tą informację z średniej e, ilość lat pracy. Można troszeczkę to wydłużyć, będzie bardziej czytelne. To już jest. Teraz, jak mamy takie dwa elementy, możemy je umieścić już na dashboardzie łącznie z tą pierwszą wizualizacją.
Dodajmy jeszcze jedną analizę. Zobaczmy, jaka była ilość pracowników, którzy rozpoczynali pracę i ilu opuszczało firmę. Na podstawie nowa zakładka, data rozpoczęcia pracy do kolumn. Wybieramy z prawym przyciskiem rok i zliczamy pracowników z prawym przyciskiem Count Distinct. Widzimy, ile rozpoczynało. Teraz analogicznie dla to jest rozpoczęcie pracy i analogicznie zrobimy zakończenie pracy. Dodajmy teraz datę zakończenia z prawym przyciskiem rok i zliczymy pracowników, którzy w tym roku zakończyli. Count Distinct. Nie wiem, czemu taka duża wartość, ale może wykluczmy. I żeby było łatwiej porównywać, weźmy te same lata dwa tysiące siedemnaście, tutaj jest dwa tysiące, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. To tak, tutaj ograniczmy do dwa tysiące siedemnaście, te ekskludujemy. Tutaj ekskludujemy te pierwsze trzy. Czyli powiedzmy tak, tam gdzie rozpoczynali, możemy sobie zrobić w kolorze mm, zielonym i pogrubić tą linię. Tam, gdzie kończyli pracę, to zróbmy w kolorze na przykład czerwonym i też pogrubmy. Dobrze, teraz możemy to wszystko umieścić na dashboardzie. Czyli tak, płeć, to ukryjemy, zróbmy floating. Wiadomo, że to jest płeć, można ukryć tytuł. Następnie dodajmy średni wiek i tutaj floating, entire view, ukryjmy tytuł. Możemy zrobić z tego, o, tak będzie ładniej. Mm, następnie średnia ilość lat, floating, entire view, ukryj tytuł.
Okay. A, to jest dobrze. E, rozpoczęcie pracy, mm, zakończenie pracy. No, można zrobić pod spodem. Zróbmy obydwa jako floating. Tu ukryjmy. Tutaj zedytujmy. Tu też e, ups, zrobiłem kontrol Z, posortowałem. To też e, ukryjmy tytuł. Hmm. Czyli widzimy, jaka jest tendencja. Hmm, widzimy, że e, gdybyśmy chcieli jeszcze tutaj dodać, możemy też dodać etykietę, ale to chodzi tylko, żeby pokazać bardziej trend. E, no jeszcze możemy dodać logo za pomocą image i tutaj wskazać, gdzie się znajduje to logo. E, to gdzieś tu na przykład nazwijmy to naszą firmę Fit Center logo. Możemy tak albo użyć go jako tła, albo możemy zrobić floating i zmniejszyć. No i do tego jeszcze dodajmy mm, opis, jaki tytuł jest. Nazwijmy to statystyki pracowników. Może wszystko z dużej. A, na przykład dwadzieścia sześć, wyśrodkowane. Można kolor też przepisać. Bold.
I teraz zróbmy to jako floating. No i mamy dashboard, który jest dynamiczny, także gdy dane się przeładują, te informacje będą się aktualizowały. Taki dashboard możemy opublikować na serwerze, żeby inni użytkownicy mogli z niego również korzystać. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli są jakieś pytania, to prośba o zadanie ich na czacie. Postaram się na nie odpowiedzieć, bądź jeżeli nie teraz, to mailowo. Jeszcze raz dziękuję za uwagę.